No, witam was w kolejnym odcinku z Dead Island. No. To znaczy z Hard Reset. No i ten. Jesteśmy w tym momencie co wczoraj. I wtedy zginąłem. I tutaj mnie atakuje w ogóle 300 Spartan. <laughs> No. I wtedy zginąłem ogólnie. To jest strasznie trudny moment. Ale ja tutaj mam już na nich taktykę. Mam tutaj professional w ogóle. Umiem atakiwać.
Gdzie ścierwa?
No.
Gdzie ścierwa?
No to mnie coś bije?
O, w dupę!
Ja idę do góry. O kurde! Że już, ta? A. A to nie było takie trudne, jak mi się wydawało. No nie, nie było, tak, rzeczywiście. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Amunicja! A, tu. Ja idę do góry. No ale to ja tam chcę wejść. What the fuck? What the fuck?
Kurde mać. Synek.
O, w dupę, co to jest? Ale się wystraszyłem, o mordę. A, to coś mnie bije. Zaraz to zwrócę, bo mnie swędzi ucho.
Dobra jestem, już się podrapałem po uchu.
Teraz masakrujemy tych ścierwoli, którzy tam niby są.
Niby.
Ale... No wybuchaj! No, wybuchaj. Ale mam przesrane!
Kurde. Synek. Nie fikaj se z takim bykiem jak ja. Bo nie wygrasz. Babu.
To, że jakieś życie by się dobre przydało. O, w mordę! Zaraz zginę. Mam 1 HP. Ale pit. No pity.
Gnoju!
No i znowu mam 20 HP, ja się muszę ukryć. Co za ścierwo, gin. Mam 8 HP, no brawo dla mnie. O, tam jest życie. A ja mam 4 HP, no. Ekstra HP. Zaraz wrócę, muszę odsapnąć.
Dobra, jestem po krótkiej przerwie.
Dobra, jak zginę, to mam wała, a jak nie, to jestem pro.
Hardkorowo.
Czemu ten złamas mi nie pobiegł? Wow, jeszcze teraz drugie.
Jest!
Żyję. Ta broń jest fajna.
Ścierwo!
Aaaa! No co ty dalej żyjesz, o w dupę. No fuck yeah, jestem Master of Puppets. Kurde.
Kurde.
Teraz mi wyskoczy jakiś mutant na mordę. Zgaduję. No nie, to była winda. <laughs> Myślałem, że się jakaś brama otwierała. Co? Aha, to jest część tego robola. Robola! Wtarłem sobie myszkę. No. Idziemy kosić frajerów. Ta gra mi przypomina trochę... No, nie wiem. Takiego Mass Effecta, ale FPS. FPP. Z kamerą FPP. O, jest.
Ja, skończyliśmy misję. O kurde.
O, teraz zdobyliśmy 4 achievementy. I... Kurde. Mam 300 na 500 punktów, znaczy 239, ale no wiecie. Continue.
Teraz sobie obejrzyjcie cutscenkę, która jest nieco za cicho chyba.
This mess ASAP. PR can barely hold the media at bay. The system has identified the culprit, Percival Novak. Novak? Professor Percival Novak? He could be a serious threat. I don't want to hear about him again. Send new orders to CLN.
Dobra już!
Znaczy dlatego, że mogłem już grać. Czemu nie mogę? What the fuck? Co to za ścierwo?
Dobra.
Wow, tam jest jakaś fajna rzecz. Ja już myślałem, że zjadę. Mam punkt! Ja cię. A to wiem co to, że się szybciej amunicja odradza, no to weźmiemy to. Chociaż nie, bo to się tak bardzo nie przydaje, bo dużo amunicji mamy. A to co? A, wiem. To, że pokazuje na mapie w ten miejsca tych takich wybuchających beczek. Hammer Electric. A, jakieś granaty. Czemu tutaj nie ma mojej giwery, co? What the fuck? Aha, bo on jest tutaj chyba. No, moja giwera jest tutaj, jest ulepszona już na maksa. A tych broni nie mam, tak więc na razie ich nie ulepszę. Bo trochę bez sensu. Ale za to sobie kupię. To było tutaj. To regeneracja amunicji. No to. To będzie dobre. Good choice! A widzicie, słyszeliście? Good choice. O, już jest. Ciekawie szybko ten prąd powróci.
No to dobra, jedziemy siekać frajerów.
Aż chciałoby się ich kopnąć, tak jak w Dead Island.
As loyal customer, you have
Aż nacisnąłem V z ten. No bo ja kopię na V. Sobie zmieniłem, bo tak jest wygodniej niż tam na X czy czy jak to było. Co powiecie o grafice? Znaczy, w sumie to za bardzo nie powiecie, bo to jest całkowicie gorzej niż w grze, to widać. Całkowicie, nawet więcej niż 100% gorzej. No ale cóż.
you one grand
Znaczy mógłbym lepiej konwertować na przykład na 1080, ale mam nie najnowszej generacji procesor, tak więc lepiej dla mnie na HD, szczególnie że HD wystarczy w zupełności. Chociaż na Full HD byłoby lepiej. Czy my tam coś ominęliśmy? Nie, tam nic nie było. To znaczy, że tutaj trzeba iść.
Dobra.
No chodź, rozwójcie coś. Dobra, już go rozwaliłem.
To było dobre.
A to jest jakiś mutant chyba. Będzie się część trzecia. Albo nie. Tak było po prostu.
Giń!
O kurde. What the fuck. Ma jakąś dziwną rękę. Bro. Kurde, po prostu to było ekstra.
Free medical exam.
Życia nie potrzebuję. Nic stąd. Potrzebuję. Tylko że tam by się przydało wejść. A to co? A, to jest ta... A, dobra, dobra, to
Idziemy dalej.
na dzisiaj nagramy coś z Dead Island z
Sanerem i...
Znaczy, nie wiem w sumie, ale tak, raczej tak. I z Kane'em, jeżeli będzie mieć czas. What the fuck. Ciekawie to wybuchło. Nie no, to było dziwne, rąbnął tymi widłami o tutaj. A, bo... A, to wszystko wyjaśnia. Dobra. Citywanie. I to muszę zejść, tak? Mhm.
Ścierwo!
Ale kurde, znowu rozwała, chociaż to tak fajnie. Trochę ściszyłem dźwięki, muszę je podgłośnić, zaraz do was wrócę.
Dobra, jestem!
Teraz powinno być lepiej i efektowniej. Chociaż pewnie będzie mniej słychać. Ale to nic. <laughs> Ciekawie. Zaraz to wyłączymy, tylko tutaj są jakieś pokrętła.
Trzeba sprawdzić, czy nie ukrywają jakiegoś tajnego przejścia. O, ja tam mogę rozwalić, co by ich zjarało. Amunicja, weźmy. Zużyliśmy 6. No co? O, co to jest?
Kurde synek.
You need to find what is powering this electric discharge and deactivate it.
A, H.
Mordę!
What the fuck?
Ścierwo!
A gdzie to? Gdzie to trzecie było? Nie, no tutaj chyba nic nie będzie wybuchać. Idziemy dalej. <laughs>
Kurde synek.
Ale już. O kurde. Jest. No i wczytywanie, o, zapis chyba nie. Tak mi się wydaje. O, kic, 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 kic. Teraz będę wrzucać po jednym odcinku dziennie, bo dwa to tak trochę za dużo i dla mnie. Znaczy nie, no w sumie dla mnie to dwa to nie byłby problem. Ale wy byście nie oglądali wszystkich odcinków. Ci, co mnie oglądają. <laughs> No, ponieważ nie chciałoby się tego, no chyba żeby się wam tak bardzo podobało.
Co za ścierwo!
Czemu ja się zmodyfikowałem? O, tak, tylko
Co za syn, synek!
To coś do mnie strzelało. No ale dobra, tutaj mamy amunicję. Dużo amunicji. 300 aż podnieśliśmy. No i powiedzcie, czy to nie ma pięknego klimatu. Piękny klimat, to było dziwne. Dobry klimat, no to takie coś to tak, ale fajny klimat to nie, no dziwnie to brzmi. What the fuck? What the fuck? Ale te ścierwa są wytrzymałe. No i patrzcie, jechałem ich na full auto, tylko trochę mi się tarcza zrąbała. No i to tyle. No, amunicję nadal mam pełną. Zaawansowane
Ścierwa.
strzelają. Z martwych wstał.
Dostałem SMS-a.
A zaraz do was wrócę, bo dostałem SMS-ik.
Dobra, wróciłem.
Znaczy SMS to był z plusa. No tak więc, nic wielkiego. <laughs> Znaczy nic. Takich SMS-ów to ja nawet nie czytam. Takie gówno 10 razy dziennie przysyłają, kurde, i co? Myślą, że są fajni. Myślą, że przez to będą mieć więcej klientów. Co za noby. O. Moja ulubiona rzecz. To jest w ogóle jakieś ten, ukryte pomieszczenie, to ja tam chcę przejść.
Dawać!
No, przełaź ty nobie. What the fuck. Ja chcę tam wejść!
OMG.
Może jest jakaś droga alternatywna, na przykład ten. No nie da rady, no! Jak ja tam przejść? No chyba tam jakoś od góry. A, już wiem gdzie. A.
Mhm.
A, to wszystko wyjaśnia. No, patrzcie.
You won grand prize.
Patrzcie no.
Źle. A ja. Nie wiem w sumie, po co ja to rozwaliłem. No ale myślałem, że może ten.
Że może.
To jest. No, że może się sadzi tą bramę, o w dupę.
Gnoju!
No. Tak to się robi.
W Kentucky.
I have special offer right now.
Kurde.
Mam punkta? Nie, nie mam punkta. Tam coś jest. Widzę. No. Nieźle, nieźle. Tylko, że ja tak... Tylko, że jak tam przejść? Trzeba iść prosto.
Fuck yeah!
No kurde, to się tą ścianę da się wysadzić. Zaraz was wrócę.
Dobra, jestem z powrotem.
You are my lucky customer.
Teraz mam iść prawdopodobnie do tego... Tam gdzieś. A to co? No tam chyba coś jest. What the fuck? What the fuck? Ła, mam punkta. A!
Ua!
Prawie zginąłem. Co życie jest?
No amunicja mi się ma regenerować.
You want grand prize.
No co to jest? Czemu mi się nie regeneruje?
Welcome to Reptilian.
Ona się regeneruje chyba tylko wtedy, jak jest jej mało strasznie. Na przykład 15 albo 50.
Good choice. The card was successful.
No teraz szybciej strzelam. Yeah. No kurde. Drzwi się otworzyłem. O, teraz zobaczymy wnętrze pojazdów XXI wieku. Nie no, fajnie. Prawie tak samo jak w naszych. Nawet gorzej. Znaczy tylko te takie fajne przyciski tutaj są. Myślę. Ha. No ale tak poza tym, no to nic ciekawego tam nie ma. Ten chyba. Teraz sobie zobaczymy to działko, przetestujemy, no bo prawie nim nie strzelam w ogóle. Bo on jest chyba gorszy w ogóle od tego naszego. Tego. Disable. Able. Disable. Disable. Disgaea. Oh shit. Co to za helikopter idzie?
Co to ma być?
I ta broń jest zdecydowanie lepsza. Ale w ogóle się zrąbałem tutaj, bo kurde, wlazłem w to coś tam, to czerwone i w ogóle tyle mi HP zarąbało, że ja nie mogę.
Loyal customer, you have 20% discount.
Chyba z 60. Dobra, kończymy odcinek na tym miłym akcencie. Znaczy tym miłym akcentem. Bo ogólnie nagrywamy już chyba z 2 godziny.
This barrier is self-powered.
No.
You need to find a way to get past it.
Pamiętajcie, że jesteśmy gdzieś tak, gdzieś tam.
You have one message waiting for you.
Na takim placu fajnym. Tylko jeszcze zabiję tego robota. Ale urwał! Co tu się dzieje? O, w dupę to było. Nie no, to był naprawdę efektowny koniec odcinka, naprawdę. Nie no, dobre. Dobra, no to nara. Dzięki, że mnie oglądaliście. Jeżeli wam się podobało, zasubskrybujcie i dajcie łapkę w górę. Pa, pa!